Moi drodzy, teraz mamy czas wsłuchiwania się w Słowo Boże i rozważania tego Słowa. Zaczniemy od lekcji, która pochodzi ze Starego Testamentu, z księgi proroka Jeremiasza, z 33 rozdziału, wersety od 14 do 16.
Oto idą dni, mówi Pan, gdy spełnię dobrą obietnicę, którą wypowiedziałem o domu Izraela i o domu Judy. W owych dniach i w owym czasie sprawię, że prawdziwa latoreść wyrośnie Dawidowi. Będzie wykonywał prawo i sprawiedliwość na ziemi. W owych dniach Juda będzie wybawiony, a Jeruzalem będzie bezpiecznie mieszkać. Oto imię, którym je będą nazywać. Pan sprawiedliwość nasza. Amen.
Kolejna lekcja pochodzi z Nowego Testamentu, z pierwszego listu do Tesaloniczan, z 3 rozdziału, wersety od 9 do 13.
Jak więc możemy podziękować Bogu za was z powodu wielkiej radości, jaką mamy dzięki wam przed naszym Bogiem, gdy dniem i nocą modlimy się żarliwie, aby móc zobaczyć i uzupełnić braki waszej wiary. Niech sam Bóg, nasz Ojciec i nasz Pan Jezus utoruje naszą drogę do was. Was natomiast niech Pan uzdolni do coraz większej i bardziej obfitej miłości wzajemnej i to wszystkich takiej, jaką my mamy do was, żeby wasze serca zostały umocnione jako nienaganne w świętości przed naszym Bogiem i Ojcem na przyjście naszego Pana Jezusa wraz ze wszystkimi Jego świętymi. Amen.
Amen. Moi drodzy, przed czytaniem Ewangelii powstańmy, śpiewajmy hymn Taize Tam, gdzie miłość jest.
I wysłuchajmy słów Ewangelii według świętego Łukasza, 21 rozdziału.
Będą też znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga bezradnych narodów z powodu huku morza i nawałnicy. Ludzie ze strachu będą odchodzić od zmysłów w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, bo moce niebios zostaną poruszone. Wtedy zobaczą Syna Człowieczego przychodzącego na obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to zacznie, umocnijcie się i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Opowiedział im również przypowieść. Popatrzcie na drzewo figowe i wszystkie drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pąki, sami poznajecie, że lato jest już blisko. Tak samo i wy, gdy zobaczycie, że to się dzieje, wiedzcie, że blisko jest Królestwo Boga. Zapewniam was, że nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Strzeżcie się, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, aby ten dzień was nie zaskoczył, niby pułapka. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się nieustannie, abyście uniknęli tego wszystkiego, co ma nadejść i stanęli przed Synem Człowieczym. Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. Amen.
Łaska Pana Jezusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen. Zajmijmy nasze miejsca.
Moi drodzy, jak już dzisiaj usłyszeliście, rozpoczynamy Adwent. Jest to czas oczekiwania najpierw na święta Bożego Narodzenia, ale też jest to czas w Kościele, kiedy często mówi się i przypomina proroctwa o powtórnym nadejściu Chrystusa. I też jako Kościół uczymy się, co to oznacza czekać na przyjście Chrystusa, na przyjście Boga. I Adwentem, można powiedzieć, jest całe nasze życie, kiedy oczekujemy Boga, kiedy staramy się przygotować na spotkanie z Bogiem. I zobaczcie, tak jak wczoraj, teraz już ozdobiliśmy Kościół dosyć wcześnie, trochę też między innymi po to, żeby dłużej pocieszyć się tą atmosferą świąt, tak? Aby ją trochę tą atmosferę ściągnąć, nie tylko na święta, ale na cały ten adwent, żeby było nam miło, przyjemnie. I też trochę jest tak z naszym czekaniem na Chrystusa, <clears throat> że jest to coś, jakieś takie wydarzenie przyjścia Chrystusa jest czymś radosnym, powinno być czymś oczekiwanym na coś pięknego i dobrego. I też nasze życie może być takim czasem życia z Bogiem, gdzie staramy się żyć z Bogiem już teraz, na co dzień, gdzie rozciągamy tą obecność Chrystusa na całe nasze życie. W ten sposób jakby nie oczekujemy, że kiedyś, kiedyś tam pomyślimy o Bogu, ale już przeżywamy obecność Chrystusa między nami, w naszym życiu, będąc osobami wierzącymi, przeżywając i przejmując się tym, dokąd, w jaki sposób prowadzi nas Bóg przez nasze życie. Jest to taka postawa, gdzie możemy już cieszyć się przyjściem Chrystusa, który obiecał, że będzie między nami zawsze. Kiedy czytamy teksty apokaliptyczne zarówno Starego i Nowego Testamentu, musimy pamiętać, że jest to pewien specyficzny sposób przepowiadania końca świata. I jest to forma nadziei, uczenia nadziei, zbawienia i odkupienia. Często jak oglądamy jakieś katastroficzne czy właśnie apokaliptyczne filmy, raczej jest to taki strach jakby. Jednak Pismo Święte nie ma na celu nas straszyć. To jest takie właśnie zupełnie inne, że apokaliptyka W Piśmie Świętym ma dać nadzieję. I rzeczywiście też jako takie teksty literackie one powstawały w czasach trudnych, w czasach, kiedy naród wybrany zmagał się z niewolą, podległością wobec innych narodów, z czasem wygnania też z ziemi obiecanej, z przemocą, wojną. <clears throat> I myślę, że też jest to taka wskazówka, trochę taka wskazówka interpretacyjna, że te teksty najlepiej jakby rozumieją i przeżywają osoby, które właśnie też tego doświadczają. Dlatego i dzisiaj, żeby wydźwięk tych tekstów lepiej przeżyć, powinniśmy tutaj za ten pulpit zaprosić kogoś z trzeciego świata, z miejsca wojny, z przestrzeni, gdzie dzieje się zło i przemoc, głód, choroba i dramat ludzkiego losu. I <clears throat> te osoby są w stanie nauczyć nas, co to znaczy gorliwa modlitwa o ratunek. Co to znaczy nadzieja wybawienia od Boga. Co to znaczy nadzieja na lepszy los. To uchodźcy z naszej granicy powinni uczyć nas, gdzieś siedząc tam na zimnie wśród lasu, co to znaczy mieć nadzieję w Bogu. Ludzie, którzy są traktowani niesprawiedliwie, jak choćby pracownicy z innych krajów, zatrudnieni na krzywdzących umowach o pracę tutaj w Polsce, też mogą być naszymi nauczycielami. Co to znaczy szukać odmiany swojego losu? Co to znaczy, że tylko Bóg jest w stanie usłyszeć ich gdzieś tam, gdzieś ich wołanie o niesprawiedliwe ich traktowanie. Na temat wypatrywania znaków na niebie i na ziemi, znaków od Boga i na temat siły przezwyciężania bólu mogą nas dzisiaj też uczyć ci, którzy na co dzień doświadczają przemocy, krzywdy, dyskryminacji czy umniejszania. Właśnie ci ludzie wiedzą, co to znaczy czekać na zmianę, co to znaczy uciekać całe życie od zła, co to znaczy przetrzymać jeszcze trochę, co to znaczy uzbroić się w odwagę na kolejny dzień życia. I żyjemy, moi drodzy, w Polsce w dobrobycie. Jesteśmy uprzywilejowani w porównaniu do innych miejsc na świecie.
I często nie wiemy o tym. Albo nie chcemy wiedzieć, bo bardzo lubimy narzekać. Lubimy porównywać się z bogatszymi krajami, z miejscami, gdzie ktoś ma lepiej, z tymi, którym może powodzi się lepiej. A słowa Jezusa z dzisiejszej Ewangelii nas ostrzegają. Strzeżcie się, aby wasze serca nie były ociężałe. Co to znaczy, że serca stają się ociężałe? Stają się niewrażliwe na los drugiego człowieka. Co to znaczy mieć ociężałe serce? Można mieć na pewno żołądek ociężały. To wiemy. Ociężałe serca to obojętność. To jest niezwracanie uwagi na los innych. Strzeżcie się, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, aby ten dzień was nie zaskoczył. To nasze uprzywilejowanie, życie w spokojnych czasach może być źródłem naszego lekceważenia tego, co dzieje się gdzieś dalej, naszej obojętności. Ale Pismo Święte nas ostrzega. Chrystus nas ostrzega po to, aby nas zmobilizować do działania na rzecz dobra innych. My, mając więcej zasobów, możemy zwrócić się do tych, którzy nas potrzebują. Tak jak też zachęca nas w czytanej dzisiaj lekcji z pierwszego listu do Tesaloniczan apostoł, abyśmy byli zdolni do coraz większej i bardziej obfitej miłości wzajemnej i do wszystkich ludzi. Nie ma tutaj tych, których wybieramy, kogo mamy kochać. Nowy Testament, Chrystus, apostołowie uczą nas miłości do każdego człowieka. Nie powinniśmy być obojętni na los nawet tych, którzy są innego koloru skóry, którzy są odmienni od nas, tych, którzy mają inną kulturę. Nie ma takich osób, które możemy powiedzieć, że Bóg nie zobowiązuje nas do miłości. To nas, jak czytamy u apostoła w liście, to ma nas przygotować, to ma być nasze umocnienie, to ma być nasze dążenie do świętości, właśnie i przygotowanie na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa wraz ze wszystkimi Jego świętymi.
Więc prosta zasada Nowego Testamentu, prosta i jakże trudna do wprowadzenia w życie, że to miłość i dobroczynność przygotowuje nas tak naprawdę do spotkania z Bogiem. Nie nasze długie modlitwy, nie rytuały, nie jakieś wielkie święta, ale właśnie to, kiedy nasze serca oddajemy innym. To nasza postawa troski o drugiego człowieka sprawia, że jesteśmy gotowi, by spotkać się z Chrystusem. Nasze przejęcie się losem tych, którzy żyją obok nas i nasze działanie na rzecz dobra tych ludzi przybliża nas do Boga. I przyszłość dla wszystkich, jak tu nawet rozmawialiśmy z dziećmi, przyszłość jest tajemnicą. Nie wiemy, co nas czeka, jest taką niespodzianką. I wielu ludzi napawa lękiem przyszłość. Boją się, co może przynieść jutrzejszy dzień, co może przynieść mogą kolejne lata. I te postawy bardzo napięte lękiem widzieliśmy też w trakcie pandemii, też w trakcie wybuchu wojny w Ukrainie. I jakby cały czas jesteśmy atakowani różnymi informacjami, które podnoszą ten lęk, co nam przyniesie przyszłość. Możemy bardzo różnie reagować na ten lęk, możemy bardzo różnie odpowiadać czy poddawać się tym lękom. Ale myślę, że Bóg, który przychodzi do nas w Chrystusie, przyszedł, by nam dać pokój, pokój też serca i zapewnienie, że kiedy jesteśmy z Bogiem, nie powinniśmy się bać i powinniśmy żyć z dużą dawką nadziei. Podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Te słowa Chrystusa na temat przyszłości powinny nas nastroić też optymistycznie. A jak kiedyś napisał Peter Drucker, najlepszą metodą przewidywania przyszłości jest jej tworzenie. To my mamy wpływ na dzisiejszy dzień, to dzieci mają wpływ na naszą przyszłość. Więc my też mamy wpływ na to, w jaki sposób tworzymy naszą codzienność. Nie mamy wpływu na tak wiele rzeczy, które się dzieją w przestrzeni jakichś decyzji państwowych, czy gdzieś tam w Unii Europejskiej, czy na całym świecie. Ale w naszej codzienności mamy wpływ na bardzo wiele rzeczy, na relacje, które mamy między sobą. I to jest też przyszłość, jeżeli chodzi o relacje z naszymi dziećmi i to, w jaki sposób uczymy ich miłości i jak uczymy ich, czy budują pokój w przyszłości, czy wojnę.
Tak więc ponowne spotkanie z Bogiem, ponowne przyjście Chrystusa nie powinno nas straszyć. Powinno być dla nas słowem nadziei. Słowa Chrystusa powinny przynieść nam też odwagę. Te Jego słowa podnieście głowę jest zachętą do odwagi. Żyjmy więc tak, abyśmy żyli całe nasze życie w Adwencie. Nie tylko w oczekiwaniu, ale we wprowadzaniu już obecności Chrystusa między nami, by Chrystus był obecny w naszych relacjach, w naszych rozmowach, w tym, w jaki sposób praktykujemy miłość na co dzień. Niech będzie dla nas źródłem siły i nadziei. Amen.